Cześć, siemanko, witajcie z tej strony AgroMati i dzisiaj ze mną oczywiście Wiktor.
Siemanko.
Witamy na kolejnym odcinku w sumie z serii Bracia z Boćkowa. Jak widzicie, dzisiaj nietypowo mamy wypożyczony sprzęt, jest to Ursus plus prasa. No niestety okazało się, że prasa Sipma jest na multi zbagowana. Tak, Wiktoru?
Ta.
Wiktoru, Wiktorze. <laughs> No i wypożyczyliśmy taki sprzęt od sąsiada, no widzicie, no prasa Metal Fach oraz Ursus duży. I tak, powiem tak, mm, pozbyliśmy się tamtej prasy, mamy dziewięć tysięcy, sam nie wiem ile tych pieniędzy mieliśmy, ale za ten wypożyczony sprzęt to tamta praca jakoś to, wiecie, rekompensuje. To jest dziwnie, przepraszam, mam dziwne dzisiaj strasznie takie coś, że mi shader przeskakują, nie wiem co jest nie tak. No więc no, wybaczcie, zapraszam teraz na poprzedni odcineczek do Wiktora, a co my tam robiliśmy w ogóle, bo już nie pamiętam.
U mnie?
Kurde, co my tam robiliśmy?
U mnie woziłem chyba obornik.
Tak, i nowy nabytek, sześćdziesiąt, o.
No.
Ja wiecie, to sześćdziesiąt.
<laughs> Ja jeszcze ten odcinek nie jest wrzucony.
No mówię, rzucić w niedzielę.
No miałem wrzucić, ale jeszcze nie było w chacie.
O, to wrzuć teraz najwyżej w niedzielę, co?
Dobra.
A ja wrzucę w środę.
No. Spoko.
No i tak, ogólnie...
Przestój było, ale nie ma.
No. No ogólnie też żniwa u mnie też się zaczęło, to też nie zawsze jest czas na nagrywanie i w ogóle. No i tak.
No.
W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, to stoi sześćdziesiąt, tylko nie wiem dlaczego sześćdziesiąt nie ma wideo, a przyczepę ma do bel. No i jeszcze jest taki problem, autosankę z autolądem, no jak wiecie, już jest sprzedana, więc no ta będzie w sam raz w sumie, w sumie no dobrze, bo ta będzie lepsza od tej okrągłej bel, ta drewnianka, nie?
No.
Mamy już drugą mm, belę, jak widzicie sobie zmieniłem też tekstury na inne. No takie bardziej, kurczę, no typowe, bo po takiej prasie, powiem szczerze, po takiej metal faszce w realu by tak fajnie nie było zbite siano, dlatego zmieniłem taką, no byle jaką teksturę. <laughs> No i dzisiaj ogólnie Wiktor kopie ziemniaki, ja będę potem kopał, jak poprasuję, okej. Się zamienimy.
No.
Dlaczego tak? Ponieważ ogólnie już mieliśmy poprzedni odcinek zaczęty, ale niestety z takiego powodu, że na prasa zrobiła psikusa i odcinek tamto nagrywaliśmy gdzieś tydzień temu. No i nie kurczę, nie pamiętam treści, więc stwierdziliśmy, że zaczniemy od nowa ten odcinek, tak?
Kur. Tak.
Bo tam w sumie no kopałem ziemniaki, nic więcej, bo nie patrząc, nie? Ty powiem ci, ten Ursus leci z tą prasą, kurde.
No. No, a dwadzieścia osiem to się ślizga jak głupie.
<laughs> Ty czemu ja nie mogę tworzyć w tych? Bo nie, mamy dobrą wersję tego Polish Packa?
Eee, my mamy chyba tą, co Simple I C jest.
No ale mamy C P L C wgrane, a mi się nie wyświetlają te krzyżyki.
Że nie wiem.
Coś tu jest dalej nie tak, no nie wiem. Ogólnie no tu trzeba jakichś modów dodać na pojemność belek i tak dalej. No i ogólnie po, za niedługo chyba zakupimy jakąś swoją pracę do okrągłych bel, bo cały czas to nie będziemy żerować na sąsiedzie, tak?
Co?
Ogólnie ten duży Ursus jeszcze nam, że tak powiem, troszeczkę posłuży jako wypożyczony, ponieważ mamy beczkowóz duży, a nie mamy do, do niego traktora, to najwyżej gnojowicy nim rozlejemy jeszcze, nie?
No.
Nie, możemy u ciebie w odcinku, czy kiedy tam będzie czas. No ogólnie wreszcie w sumie zaczynamy prasować te łąki, no bo Jezu, te łąki już były, ile one tutaj były, niesprasowane, nie?
No.
Masakra. Ty.
To, si to siano to już było praktycznie nie siano.
Co jest? Coś jest z podbierakiem nie tak w tym, tej prasie, no dobra.
Co? A co, nie zbiera?
No nie, podbierak mi się ledwo co opuszcza i po jakimś czasie, nie? A może to przez multi. Ty, a wiesz ile tych bel siana będzie? Aż pięć chyba. Ale my co, my na głos pieszczamy, nie? Wiesz jaki jest problem, Wiktor? My nie mamy żadnego przewozu.
Czy pożyczy? <laughs>
Poży... No nie no, ale jest taki fajny mały do sześćdziesiątki.
Co?
No chociaż no kurde, no u nas powinno być do dwudziestki ósemki, no i to jest trochę lipa. Ogólnie jest taki też fajny mod, że jedziesz z prasą, to automatycznie ci wyładowuje, że traktor ci staje, nie musisz Y klikać, nie? Też by się przydało. Takie wiesz, takie duperele fajne, nie?
No.
Ogólnie sorry za mój głos, ale mam lekki katar, więc przepraszam.
Kur.
Nie wiem, czy słychać, no ale... Ale ten zestaw na Ursus tą prasę nie powie, że no ładnie wygląda moim zdaniem, jest git.
No.
To jest trochę jakaś...
Ja ogólnie ostatnio tym prasowałem, to miałem Proximę tą zaczepioną do tego, to też fajnie.
No to mało.
No.
Ale kurde, dla, mi to zawsze przypomina jakoś Majora od, oddali. Bo Major w sumie też jest mały, nie?
Co?
Jakby nie patrząc.
No.
W sumie poprasujemy tą łąkę, potem najwyżej Wiktor pojedzie nam po widły i ja chwilę pokopię. O, tak to zrobimy, nie?
Nie wiem czemu, ale ja bym na tej serii na przykład tą Proximę widział, nie?
Znaczy taką na dotura, o, to było idealnie kiedyś. Taką, bo tu jest w sumie mały ciągnik taki, wiesz, nie?
No, no to może być sto siedemnaście najwięcej, nie?
No to to nie jest dużo, jakby nie patrząc, bo to ile? No czwórkę zagonówkę, bo czwórki obrotówki średnio by było troszkę. Co nie?
Tego Lemkena by pociągła jedynie czwórka.
No.
Bo jeszcze jest ciekawe, jak my mamy w realu tą dziewięćdziesiątkę zwykłą, nie?
No.
Z dwa dwunastego i mamy tego, ten pług Unia Ibis L S, nie?
No.
To sam tur w niej waży więcej niż te wszystkie obciążniki, co były z przodu. I ona, pod, i ona podnosi normalnie te, ten, ten.
A to nie wiem. No to u nas jeden gościu, który ma, wiesz, jakiego sportu tam, gdzie ma dużo, wiesz, case, kwataki i tak dalej, nie?
No.
To ma jedną Unię. To ta Unia jest tak skrzywiona w ogóle w drugą stronę, ponieważ on ora, wiesz, czwórką dwusto, dwustokonnym ciągnikiem. I ten ciągnik po prostu normalnie wypada z bruzdy przy tym pługu. Jakoś, no, u nas Unia po prostu nie jest chwalona jak coś, nie wiem. U nas Unii nikt nie chwali, no wiadomo, każdy...
No ona u nas robi przy stu trzydziestu sześciu konnym, nie? Na górach.
Mm, tak.
No to u nas, no u nas w sumie po polskim, no niziny tam jest, wiesz, nie? A sobie pójdę zobaczyć, jak ci to idzie. Kurczę, my to może dzisiaj wykopiemy tak chociaż połowę tego pola, co? Bo, no, no, no ta.
Gdzie? Ziemniaki? No ja nawet nie wiem, czy ja to wykopię, bo ja, bo mi się tak ta trzydziestka ślizga. Znaczy dwadzieścia osiem, sorry.
Kurde, ale dziwne, bo mamy, mamy jakiś error. Jakiegoś no depth map, jakiś bad ship, coś tam, i driving dust. I powiem szczerze, nie wiem, czy to jest error. Jak ktoś wie, to napiszcie w komentarzach, bo nie wiem, czy ten error nie wpływa jakoś na multi. Tak, ale tam nic nie ma o multi, ale kurde, no. Nie spotkałem chyba się z takim errorem jeszcze na singlu, to mnie dziwi, nie?
To nie wiem.
No, zobaczymy, jak ta seria teraz znów się przyjmie, bo w sumie było troszeczkę przerwy od niej, no ale mam nadzieję, że dalej wam się spodoba. Kurde, ja bym to muszę sobie podmi- podmieniać trochę teksturę na tej mapie, bo ta mapa jakoś tak, nawet ta mapa jest strasznie ciemna. Bo jest piętnasta trzydzieści, a na mapie jest po prostu ciemno. No i co, kolejna belka już, ile mam belek? Dwa, trzy, cztery, ale nie, to będzie więcej bel tego siana. Ej, to siano dobrze dało, powiem ci szczerze. Myślałem, że będzie gi-, myślałem, że będzie gorzej, nie? Jest w miarę. A co ty chcesz, chcesz robić u siebie?
No nie wiem, a co jest do roboty.
Na opartego byś mógł te, bo nie wiem, czy zdążę belki pozbierać, może chcę belki pozbierać okrągłe turem.
No mogę.
I na wyżej możesz poprasować.
Ej, a my mamy jakąś D czterdzieści siedem?
Mm, mieliśmy tą, ale sprzedaliśmy tą do, z autolądem. Mamy D cztery.
Kurde, bo ja, bo ja nie wiem, czy na tą, na tą przyczepę drewniankę się będzie dało tak ładować.
Da się.
Tak?
Testowałem na kiedyś i da się, serio, ładnie wchodzą.
O kurde, Mati.
No.
Jest problem.
Czemu?
T trzysta trzydzieści R I P.
Do rowu się wpieprzyłeś.
Paliwa brakło.
Nie gadaj.
No poważnie, tepnij się.
Ale to dwudziestka ósemka, nie coś.
No.
O Jezu, taki pojazd. A nie mamy jakichś beczek wgranych z tym?
<laughs>
Ja pier... No nie mamy. Wiesz co zrób? Zresetuj to na sklep, bo ona wtedy będzie miała troszeczkę, wiesz?
A mamy chociaż hola.
Nie, weź to zresetuj na sklep. Bo jak zresetujesz na sklep, to się automatycznie paliwo dodaje troszkę. I idź na jakiś C P N, co?
Kurde, czemu nie mogę tego resetować?
No baś masz kierownika.
No nie mogę res...
No spróbuj.
O, resetuj, dobra, teraz.
To ej, to mordo... O Jezu, jaki lag! Aż mi miałem dwadzieścia F P S-ów z sześćdziesięciu. Koszty paliwa dwadzieścia sześć, to spoko. Ta morda po...
Ej, ty ma paliwo!
No ale nie całe.
No, a to gdzie teraz pojechać?
No, a jest jakaś stacja tutaj?
No chyba nie ma.
Kurwa. O Boże.
Nie, to z żadnej stacji? Stój. A ile tego paliwa jest?
Ja pierdzielę.
Ile tak w miarę jest tego, czy nic?
No tak, wiesz, no są te...
Jest stacja na końcu mapy!
Gdzie?
No tutaj jak masz ten skup, ja ci pokażę. To jest przy strychu. Do sk-
Dobra, zapierdzielam.
To leć mi zatankować to, bo ja bym musiał chwilę kopać ziemniaki, nie? <laughs> Wiesz co można robić na swoim odcinku? Poprasować trawę, najwyżej, nie?
No.
I pozbierać te belki. A ja te ziemniaki będę dalej kopał.
O, no, no.
Ale lipa, ten podbierak w ogóle się nie podnosi. A, trzeba założyć koła, żeby on się podniósł do końca. Dobra, tak dziwi mnie to właśnie. No dziwny ten podbierak. Kurwa. Przepraszam, że klnę, ale... No opuść podbierak, no opuszczam go, on jest... Moim zdaniem ten podbierak coś jest nie tak, no ale może. Może jest jakaś aktualizacja tej pracy, no nie wiem, nie patrzyliśmy.
Oby ta stacja działała w ogóle.
No ja by do, do niej dojechałeś jeszcze, mordo. <laughs>
Działa!
No to git, to jest, będą koszty pewnie. A dobra, pełny już?
No.
No to wbiję na pole ziemniaków.
Kurde, a ja pamiętam, że jak ostatnio nagrywaliśmy, to już, już miałem praktycznie na zero paliwo.
No nie, ja nie pamiętam jakoś. Ale...
A ja pamiętam, że była, że była na zero praktycznie, a teraz już...
Kurde, Wiktor, wiesz gdzie my gnojowicę roz, rozlejemy? Tam gdzie ten obornik niecały, tam nie starczyło, tam gdzie jechaliśmy i te talerzowałeś od razu za mną, nie?
Nie. No.
To tam pieprzniemy od razu gnojowicę.
Dobra. Jezu, trzydzieści dwa, znaczy dwadzieścia osiem będzie dwadzieścia osiem, a jadę czterdzieści nią, nie?
<laughs> Ja chwilkę jeszcze poprasuję, bo w sumie tak muszę czekać, nie to.
Więc pozdrawiam.
O Boże, musiałeś przez rów.
Gdzie ty mnie widziałeś?
No widzisz? <laughs>
No dobra, cichaj tam.
Chciałobyś. Chciałoby się. Dobra, mordo.
<clears throat>
Ja co to może podczepię, co? Bo ty masz jakieś lagi czy coś. O Jezu, Jezu. O, udało się, dobra. Ja tu podczepię ci wałek, bo... O Boże! O Boże! Człowieku! Ja tu jestem!
Co?
Czemu tak dziwnie zawinąłeś? Dobra, dawaj mi to. A ty weź, weź do sześć, weź sześćdziesiątkę i weź widły zaczep, co?
No dobra, czy... No spoko.
Ona bierze dwa rządki. Co się zrobił? Coś tam się stało.
Nie wierzę w to.
Bardzo źle.
A, ale spokojnie, sześćdziesiątka do góry dupą nie leży.
<laughs> Wcale.
Nie, ale poważnie.
Hmm.
Jadę nią normalnie. Tylko gorzej z tym, że jak nakręcałem, to miałem laga i poleciałem bokiem.
Ale tu, aż tu belkę strąciłeś, mordo.
No więc właśnie o to chodzi.
<laughs> Ale tak bywa. Ogólnie na kolejny odcinek musimy przyspieszyć czas sobie chyba do nowego dnia, bo ta piętnasta mi się tak nie podoba w tej grze, to jest szok. Taka bleble.
Ble, ble.
Bleble, no.
O, ble, ble.
<laughs>
Jak jakieś dziecko, ble, ble.
Ty No ale w sumie za wypożyczenie, za sprzedanie Sipmy mamy wypożyczony ciągnik z tą prasą, tam coś za coś. Tam dwa tysiące w sumie na dwa dni weźmiemy.
No ja pier...
No co ty robisz? Dalej masz lagi, mówię, że nie masz. Jednak masz.
No, te, no teraz nie wiem czemu, ale mam.
Kurde, moim zdaniem coś nie tak, bo nie wiem jaki mod, bo patrz. Jest tam jakiś warning? A, dobra, już wiem jaki jest, wiesz jaki jest. Wiesz jaki jest, wiesz jaki traktor wywala error?
Takie.
Waring Ursus C trzysta dwadzieścia osiem.
Serio.
Mhm.
Ale gówno.
Ale mamy tą czterdziestkę, pamiętasz? Dali nam ją na testy. Więc tą czterdziestkę odbierzemy z malowania.
No.
Rozumiesz? No to tak zrobimy najwyżej to. A z tą, a z tym Ursusem się pożegnałem, no bo kurde, no nie chcemy mieć znów modu z errorami, bo one, do mnie one też lagują, no i trochę lipa, nie?
No.
Chociaż no fajna jest, no nie powiem, że nie tak i...
Ej, gdzie są widły?
Trzeba kupić. <laughs>
Serio? A ja pojechałem na gospę.
No sam kupiłeś łyżkę tylko, nie? Bo ty kupowałeś sześćdziesiątkę, nie ja, Wiktor.
No. A ty powiedziałeś, aby że łyżkę.
Ile widu kosztuje? <laughs>
Ja pierdolę.
Kup, kup widy do obornika za czterysta. Ty, co mamy na, na ty? Mamy łyżkę czy widy do obornika na gospie? Zobacz.
A ja wiem.
Przecież ty to kupiłeś, nie ja. Gdzie ty, ty postawiłeś w ogóle? Co?
No widły do obornika mam.
No to weź to, to może być. Tym się da ładować bele. O Boże. <laughs>
A jakbym kupił jeszcze raz może prawie.
Boże, to dobrze, że nie. Byś, byśmy tego... Zro...
Byli cztery stówy w plecy.
Byśmy zrobili nalepki w stolach, byśmy sprzedali za drożej. <laughs>
<laughs>
Jeśli omijaki tam skopiemy to omijaki, żeby to kurczę wyglądało, to pole ma być fajnie ziemniaków. Kurde, teraz no... To w kolejnym odcinku robimy tak u ciebie, te prasowanie i zbieranie bel w sumie. Ja będę daleko kopał ziemniaki.
No.
U mnie najwyżej zrobimy gno-, u mnie zrobimy najwyżej gnojowice i kurde, ty chciałeś mieć orkę, nie? Na dwa.
No.
O to u ciebie zaczniemy orkę potem za dwa odcinki. Tej łąki.
Dobra.
Bo ty chciałeś. Kurde, co ja mam robić? Gnojowice i coś jeszcze? No coś jeszcze muszę sobie wziąć. Ja tych ziemniaków nie chcę zbierać. Ty chciałeś mieć zbieranie ziemniaków w sumie, nie? Tam coś mówiłeś jeszcze.
Ja?
No. Bo ty chciałeś wiadrami to robić.
Nie. Aha, no.
No to dobra. Dobra, to ja zrobię wapno, o.
Spoko.
Gdzie ty jedziesz? Na pola przyjechać, a nie na sklep.
Na łąkę.
O, dobra, no. Kurde, um, coś chciałem powiedzieć. Czy my mamy w ogóle, w-, mamy tego R C W? Mamy, mamy, dobra.
Mamy. To jest z tyłu.
No, no dobra. To co robię najwyżej w kolejnym odcinku u mnie? Em, no tego. W sumie gnojowica i wapno, tak trochę nietypowo.
A ty nagrałem do siebie odcinek od razu, zaraz, czy dopiero jakiś inny dzień? Jak ty to chcesz?
Yy, no możemy zaraz.
Dobra, to, to jeszcze chwilkę sobie pokopię, okej? Bo ja to...
No dobra. A zbierać już te belki, nie?
Wiesz co? Wiesz co możesz zrobić? Weź, kurde, tą sześćdziesiąt tam już pojechałeś nią.
No. No.
Mm. Eee.
Mogę się wrócić, nie?
No wróć się i zaczep talerzówkę.
Dobra.
I stale...
Boże!
No jedziesz.
Nie, py nie pytaj, co się dzieje z tą ośką, jak ja, jak ja jadę na lagach.
I wiesz co zrób? Obok mnie tu gdzie kopię ziemniaki są omijaki po, talerz, po talerzówce, nie? Takie duże.
No.
No to weź to z talerzy, bo to tego nie posieję, bo Poznaniak nie ma funkcji uprawy, nie?
No.
Czy takie duperele porobimy, że mówię, to było skończone?
Ej, wiesz, co się stało, jak nawróciłem i miałem laga?
Nie.
Ośka była przy tylnym moście.
<laughs> O Jezu, to nieźle. Kurczę, no mi, mi tak wypadnie, że ja będę kopał ziemniaki teraz w moim odcinku i w twoim będę to kończył, bo ty będziesz jechał z sianokosami, nie?
No.
No ale życie.
No.
Gdzie ta talerzówka zaś jest? Chyba ona gdzieś jest tam przy oborniku, bo ty robisz jako obciążnik nią, nie?
Co, talerzówka?
No.
No. No.
I jak my to robimy? Sprzedajemy... Jak my to będziemy robili, Wiktor? Sprzedajemy te ziemniaki... Nie, dla świn trochę i trochę sprzedamy. Czy wszystko dla świn?
Trochę dla świn trochę sprzedałem, bo trochę za dużo chyba ich będzie, nie?
No. Kurczę, zobaczymy jaka jest cena na tej apie za ziemniaki. Pewnie jakaś...
Ale następnym razem będziemy, jak będziemy mieli ziemniaki, to tylko...
Ty, jest sześćset za ziemniaki, tak dużo! Sie... Jezu, jaka dobra cena!
Ej, czemu ja nie mogę ruszyć? No dobra. Już myślałem, że paliwa zabrakło.
<laughs> Znów? Nie no, dzisiaj nie, nie, nie. Tak nierealnie, ale tego drugiego poprzeczniaka skopiemy, no ale ktoś tu, no idiota te ziemniaki posadził, że to nie ma gdzie nawrócić, nie?
Obrażę Boćka.
Nie, to nie Bociek, to ten, kto robi tego save'a pewnie.
Aha. <laughs> Czyli Adriana.
Nie wiem. Ale no kto mądry sadzi ziemniaki bez miedzy, no. O, wreszcie przyjechałeś.
Najlepiej, najlepiej to jest zasadzić ziemniaki tylko w środku, a dookoła zboże.
No, no tak się robi.
No u nas też. U nas gościu jak jeden to...
Tu jest talerzówka.
U nas, u nas jak jeden gościu ten, to on zawsze jak buraki sieje, nie?
Koło Beli z tyłu masz talerzówkę, o. No.
Czy tam kukurydzę, to też naokoło zawsze jęczmień walnie, czy tam pszenicę.
A to nie, to u mnie w sumie na burakach jak kukurydzy nie. Dobra, mordo, tutaj się po, ja się tu podczepię, co?
Ale on ma ogólnie takie pole, że do, do, do kukurydzy też, bo wiesz, że on tam później naokoło sobie jadą nie za ciągnikiem, tylko, nie za sieczkarnią, tylko od razu obok, nie?
A. Już cyk. Dobra. Ej, ty najlepiej, zo. Co ty robisz?
To jest!
Co to było? <laughs> A patrz.
Ej mordo, ile ta talerzówka waży? Chyba przy dźwigu tą sześćdziesiątkę.
No, ale żeby ją do góry podniosło. Do samej, do samego nieba.
Dobra, to ty no... No to pole koło mnie zapraszam, nie? Bo tutaj kurde są dwa rządki nieskończone.
Boże, co to jest?
No dzisiaj taki odcinek taki fajlowy troszeczkę.
Nie.
Dobra. Kopu, kopu. Czemu się nie kopu, kopu? Wiesz co jest dziwne, że trzeba za...
A to auto się wietrzy, czy co?
Jo, bo zaśmierdło. <laughs>
Bąka pewnie puściłeś, co nie?
Nie, zażygane jest.
O kurwa.
<laughs>
Ja pierdzielę, jak ja jadę po tej drodze jak jakiś pijak.
No. No wiadomo, kto zażygał auto.
No, od razu ja. <laughs>
Kurde, ja skończę odcinek, nim, nim ty zaczniesz to talerzować. O Jezu, teraz wziąłem przypadkiem jeden rządek, a nie dwa.
Kurde, kurde! Ja nie wyrobię tą sześćdziesiątką zaraz.
Ej, dobra, skręcaj, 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 na prawo. Nie tu!
Nie.
Nie po tym polu, człowieku, to nie nasze. Hop, wygniótł i się cieszy. Widzisz, tu masz takie dwa omijaki duże, nie? Trzeba to zrobić, bo potem my to będzie, jak my to będziemy siali poznaniakiem, to będzie widać, nie? Chociaż tam, nie wiem, kukurydza albo ziemniaki. W sumie tam się, to pole jest proste, czy nie?
Gdzie?
No to co teraz będziesz robił? To jest pole proste, nie?
No.
To to by były ziemniaki fajnie. W sumie, nie? Ale ona ma ciężko z tą talerzówką.
Ja wiem, ja jedenaście jadę.
No to może być. Dobra, tam jeszcze jeden taki omijak ci został, nie? To w sam raz skończysz to omijaki, a ja skończę...
Tu.
E, ty skończysz omijaki, ja skończę odcinek, okej?
No dobra.
I potem mm, wyślę ci save'a.
No. Ty.
Tylko, tylko pamiętaj o O B S-ie, żeby w miarę było. <laughs>
No. Ja muszę zamiast, zamiast mieć Full H D, jak mam normalnie rozdzielczość ustawioną, to muszę mieć teraz szesnaście na dziewięć chyba.
Dziwne coś.
tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tam i szesnaście na dziewięć. Żeby odcinek się dobrze nagrał. Jak gram normalnie, to mam ustawione Full H D.
No tak.
Jakby.
Ogólnie mm, takie pytanie do widzów, co wy na to, żeby zrobić takie, ta, takie coś, że jak na przykład bierzemy to finansowanie na sto pięćdziesiąt tysięcy, podkupimy za te pieniądze, wiesz, do tego Zetora i na przykład jakąś prasę. Ale kurde, no tak się szybko rozwinąć, to będzie znów taka lipa, no bo co?
Mm.
Trzej...
Ja bym może najpierw poszedł w jakiegoś Ursusa bez napędu albo z napędem jeszcze.
Ty! Jakby kupić jakiegoś dwu, taką dwunastkę bez napędu, o.
Dwunastkę bez napędu?
No.
Ale szóstka ci chodzi, czy?
No dwanaście dwadzieścia dwa.
Ty, ja wiem, mi on by się tu nie podobał.
Kurde, ja myślałem nad tymi od Karasia.
A może to siedemdziesiąt jedenaście.
Ale te od Karasia są na mój trochę zwalone moim zdaniem, bo ja mamy je z Kubą, nie?
No.
I one mają opóźniony skręt. A u nas z tym skrętem na tych lagach to wiesz co to będzie?
No, poczekaj chwilę. Zaraz wrócę.
Dobra, kurde, chcę kończyć odcinek, a ten co uciekł. Ale omijaka zrobiłem, skopiłem tego omijaka, żeby to wyglądało. No niestety tak to jest. Ja się słyszę u siebie, u Wiktora, bo słuchawki zdjął. Bardzo źle. Eee, to bicie mordy tu dużo nie zostało do tego kopania. Mówię, skopiemy sobie to na Wiktora odcinku. A gdzieś za dwa, trzy odcinki będziemy to zbierali. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę. Niestety Wiktor się z wami nie pożegna, tak więc do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.